Cześć Jacek.
Cześć Piotrze, witam wszystkich.
Dzisiaj jesteśmy na Starym Mokotowie przy ulicy Belgijskiej. Chcemy Wam pokazać wyjątkową nieruchomość o powierzchni aż trzystu pięćdziesięciu trzech metrów kwadratowych.
Tak, mamy tutaj całe piętro budynku i to właśnie sprawia, że mamy ogromne możliwości adaptacyjne.
Obecnie ta przestrzeń funkcjonuje jako biuro. Mamy tu dwanaście pokoi, sale konferencyjne, recepcję, kuchnię i pomieszczenia techniczne.
Warto dodać, że są to dwa niezależne lokale z oddzielnymi wejściami, instalacjami i co bardzo ważne, księgami wieczystymi. Razem mamy trzysta pięćdziesiąt trzy metry pełnokrwistej powierzchni użytkowej.
Lokale mają pełne okablowanie I T, klimatyzację w każdym pomieszczeniu, a także serwerownię.
Do tego, <laughs> powtarzam jak mantrę, cztery miejsca w garażu podziemnym, co w tej części Mokotowa jest ogromnym plusem. Budynek posiada także monitoring i, co ważne, kontrolę dostępu.
Nie można zapomnieć o samej lokalizacji. Belgijska to jedna z cichych, kameralnych uliczek, która jest tuż obok ulicy Puławskiej i wpada do parku Morskie Oko.
Tak, Puławska zgiełk, ruch, natomiast sto metrów stąd mamy Park Morskie Oko. Do centrum miasta dojdziemy zaledwie kilka minut. To naprawdę prestiżowy adres, świetnie skomunikowany z miastem.
E, Największą zaletą tej nieruchomości jest jej potencjał adaptacyjny. Obecnie mamy tu biuro, ale wszystkie ścianki działowe są z karton gipsu. Można je łatwo przesunąć, usunąć lub całkowicie zmienić układ.
E, możliwości są naprawdę e, ogromne. Architekci uwielbiają e, takie przestrzenie, gdzie mogą się wyżyć. No i tak pomyślmy, tak? Możemy mieć tutaj luksusowy apartament trzysta pięćdziesiąt metrów. Mhm. Możemy mieć dwa niezależne mieszkania premium. E, możemy też mieć świetne, prestiżowe biuro, mm, open space z salami konferencyjnymi lub też jakaś świetna koncepc-, koncepcja i przystosowujemy to na najem krótkoterminowy na przykład. Ileś tam apartamentów.
Dzięki temu oferta może być atrakcyjna zarówno dla inwestora, jak i dewelopera.
Tak, ale ja mm, wyobrażam sobie tutaj na przykład kancelarię prawną, taki ruch, y, szum maszyn, może biuro doradcze, firma I T. Mnóstwo firm stawia na prestiżową lokalizację. I to jest takie miejsce.
A z drugiej strony to świetna propozycja dla dewelopera, który przygotuje dwa apartamenty i sprzeda jako gotowe apartamenty premium.
Dokładnie. No i cóż, cena, tak? E, mówimy o cenie siedem milionów trzysta, w tym, powtarzam, cztery miejsca parkingowe w garażu podziemnym. Jeśli ta nieruchomość przyciągnęła Twoją uwagę, chcesz ją zobaczyć na żywo, warto, naprawdę warto. Zapraszamy do kontaktu.
Z przyjemnością umówimy prezentację i pokażemy szczegóły, a wszystkie dane znajdziesz w opisie filmu. Zapraszamy na Belgijską.
Zapraszamy na Belgijską.